W końcu jest. Najlepszy sposób na wykorzystanie kłaczków z filtra suszarki. Od teraz przestaniesz go wyrzucać, a zaczniesz zbierać. Ten puch z filtra suszarki do prania jest bardzo przydatny. Zanim to jednak zrobisz, przygotuj sobie puste rolki po papierze toaletowym i otwórz filtr na kłaczki. Kłaczki z suszarki składają się z drobnych włókien, które odpadają z ubrań podczas procesu suszenia. Gdy masz już trochę kłaczków, wypełnij nimi puste rolki po papierze toaletowym. Możesz zbierać takie rolki dłuższy czas. Te delikatne włókna są łatwopalne, ponieważ są suche i lekkie. Jeśli włożysz je do pustych rolek po papierze toaletowym, okazuje się, że otrzymasz doskonały materiał na rozpałkę. Szybko się zapala i mocno się pali. Pomaga to skutecznie rozpalić ogień w każdym kominku zimą, ale latem wykorzystasz takie rolki do rozpalenia grilla. Kłaczki są wysoce łatwopalne i doskonale nadają się jako materiał do rozpalania ognia. Kartonowe tuby działają jako doskonałe uchwyty i zapewniają dodatkowy materiał do spalania. Robiąc tak, oszczędzasz pieniądze. To łatwy i tani sposób na rozpalanie ognia bez wydawania dodatkowych pieniędzy.